Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiejszy videoblog wygłosić z Kanady dla Polonii chrześcijańskiej, który znajduje się w Kanadzie. I dzisiaj chciałbym podzielić się takim słowem, który tak naprawdę, jeżeli ktoś mnie zapyta, jaki jest najważniejsza nauka, którą Bóg mnie nauczył w moim pielgrzymce chrześcijańskiej, to jest właśnie to. To się znajduje w pierwszy list Pawła do Tesaloniczan 5:18, który mówi: za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Biblia nas nauczy, abyśmy za wszystko dziękowali, bez względu na okoliczności, bez względu na sytuację, za wszystko dziękujcie. Nie wiem, jakie wy macie sytuacje życiowe w pracy, społeczne czy zawodowe, ale chciałbym, abyście wiedzieli, że Bóg chce, abyśmy we wszystkim Bogu dziękowali. Dlaczego? Dlatego, że wiemy, że we wszystkim Bóg współdziała ku dobremu dla tych, którzy Boga miłują, dla tych, którzy są przez Niego powołani. Rzymian 8:28. Wszystko, co się dzieje w naszym życiu, jest w rękach Pana i Bóg panuje nad wszystkim. I to dlatego warto przekazać i wyrazić nasze zaufanie wobec Bogu poprzez właśnie dziękowanie. Kiedy my dziękujemy, wyrażamy to, że wierzymy, że Bóg panuje nad wszystkim. Tak jak jest napisane, czyż nie sprzedają za grosz dwóch wróbli, a jednak ani jedny z nich nie padnie na ziemi bez woli waszego Ojca, który jest w niebie. Wszystkie włosy na waszej głowy są policzone. Dziękujmy Bogu. Dziękujmy Bogu za wszystko. Dziękujmy Bogu i nie bójmy się, nie lękajmy się. Dziękujmy Bogu w każdej okoliczności, w każdej sytuacji. Paweł pisze dalej list do Filipian 4:6. Radujcie się zawsze. Powtarzam, radujcie się. I nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim, w modlitwie i błagania, z dziękczynieniem. Niechaj wasze prośby będzie znane Bogu, a pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Paweł nas zachęca, abyśmy nie martwili się, abyśmy nie lękali się, ale w każdej okoliczności, w każdej sytuacji, abyśmy się modlili, ale z wdzięczności. Dziękujmy Bogu. Za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Jak zaczniesz dziękować Bogu, zobaczysz, jak twoja sytuacja zacznie się zmieniać. Mam wiele świadectwo, które właśnie wynikają z dziękowania Boga. Za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Niech Bóg was błogosławi i mam nadzieję niedługo do zobaczenia. Pozdrawiam.